Zero głosów za, trzydzieści cztery przeciw, zero wstrzymujących. Rada odrzuciła uchwałę.
I w konsekwencji nie powstanie doraźna komisja Rady Miasta Poznania, która miałaby zajmować się rozwiązaniem kryzysu na osiedlu maltańskim. Jego mieszkańcy chcieliby istniała, ale decyzja radnych także im odpowiada.
I społeczną ochronę po prostu udało nam się wywalczyć i miasto po prostu musi coś z tym zrobić.
Komisja nie powstała, bo jej kompetencje w pełni pokrywałyby się z zadaniami Komisji Polityki Mieszkaniowej, a ta ostatnia zapewnia, że sprawę osiedla maltańskiego nie porzuci.
Jesteśmy mocno tym zainteresowani i jak najbardziej, jak już podkreśliłam to przemawiając na Radzie Miasta Poznania, będzie to stały punkt naszej komisji.
Komisja już niebawem będzie miała co robić. W ostatnich tygodniach jeden z domów stojących na osiedlu maltańskim został zburzony, a wraz z nim uszkodzona została rura, która spowodowała zalanie sąsiedniej posesji.
Woda lała się o ponad tydzień. Ten sąsiad stara się o zasiedzenie, to jest wyjątkowo też również nieetyczne z tej strony. To są działania po to, żeby zniszczyć nam dom.
Inaczej tę sytuację opisuje Komandoria, zarządzająca osiedlem w imieniu Archidiecezji Poznańskiej. Twierdzi, że awarię usunięto nie po tygodniu, a po trzech dniach od zgłoszenia.
Takie awarie zdarzają się często, bo ten wodociąg był przeznaczony dla działek rekreacyjnych, a nie do domów całorocznych.
Mieszkańcy osiedla maltańskiego mówią o innych działaniach ze strony komandorii i nazywają je czyścicielskimi. Miałyby one wypłoszyć mieszkańców z domów. Mowa o wyrywaniu zamków czy celowym niszczeniu instalacji.
Takie sytuacje nie mają miejsca. Nie ma żadnego wyrywania okien, drzwi, to wszystko jest czysty P R bez treści.
Przedstawiciele komandorii twierdzą, że to sami mieszkańcy powodują awarię. Sprawa osiedla maltańskiego ciągnie się od lat. Spór między mieszkańcami a archidiecezją poznańską zaostrzył się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy wydała ona umowy dzierżaw z krótkim okresem wypowiedzenia. Aleksandra Bielska, Puls Dnia.